Banki zarabiają przede wszystkim na marży odsetkowej, czyli różnicy między oprocentowaniem depozytów a kredytów. Zarabiają również na prowizjach od produktów, które bank sprzedaje. Przykładem mogą być prowizje za prowadzenie rachunków czy wysłanie przelewu. Banki zarabiają też na tzw. spreadach, czyli na przykład różnicy w kupnie i sprzedaży tej samej waluty. Od niedawna banki muszą wyjaśniać klientom, czym jest spread, jak będzie się zmieniać ich rata kredytu w zależności od jego wysokości, podawać tabelę kursów sprzedaży i kupna walut oraz wysokość spreadu. Większość banków sprzedaje również w swoich oddziałach różne produkty, np. jednostki funduszy inwestycyjnych czy ubezpieczenia. Oczywiście nie robi tego za darmo.